Witam w kolejnym odcinku Powerful ten. W dzisiejszym odcinku dziesięciu pierwszych nadawców teleturnieju Tylko Ty, czyli Pointless, jak to woli. Robiłem już podobną listę na temat kilku teleturniejów. Ostatnio na temat The Chase, no a że Pointless to jest również tegoroczny jubilat, piętnastolecie, to też w związku z tym dziesięciu pierwszych nadawców tego teleturnieju na świecie. No bo format de facto już można myśleć o tym jako o formacie światowym, gdyż no, Australia, nieudany pilot w Stanach Zjednoczonych, no a reszta to Europa. Czyli no, już program, ten teleturniej wykroczył spoza Europę. No a jeśli chodzi o tych dziesięciu nadawców, no, no pierwszych nadawców teleturnieju Tylko Ty, no to oczywiście jedno jedyne kryterium, data premiery pierwszego odcinka na danym kanale. Oczywiście bierzemy pod uwagę tylko nadawców, którzy emitują oryginalną wersję, no swoją wersję, mm, swoje oryginalne odcinki. Nie bierzemy na przykład, jeżeli jakaś tam stacja emituje mm, odcinki brytyjskie za, gdzieś tam za granicą, no to to nie jest brane pod uwagę, tylko e, to jest telewizje, które emitują swoje wersje tego teleturnieju. No. I to chyba wszystko, jeśli chodzi o technikalia. Przechodzimy do listy dziesięciu pierwszych nadawców teleturnieju Tylko Ty. Jedziemy z tym węglem. Miejsce dziesiąte. C T jeden, czyli pierwszy program czeskiej telewizji publicznej Tylko Ty pod nazwą Miniewicz zadebiutował na antenie C T jeden piątego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Miejsce dziewiąte. Sitel z Macedonii Północnej. Tam premiera Tylko Ty miała miejsce pierwszego listopada dwa tysiące czternastego roku. Miejsce ósme. Prva z Serbii. Tam teleturniej Tylko Ty na antenie tej telewizji zadebiutował piątego kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Miejsce siódme. T V P dwa, czyli nasza dwójka. Data premiery teleturnieju Tylko Ty na antenie telewizyjnej dwójki to dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące czternastego roku. No i T V P dwa dało to siódme miejsce, siódma stacja na świecie, która emitowała ten program. Taka szczęśliwa siódemka, można powiedzieć. Miejsce szóste. R T L Telewizja, czyli nadawca chorwackiej wersji Tylko Ty, która miała swoją premierę dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. Miejsce piąte. S R F jeden, czyli pierwszy program szwajcarskiej telewizji publicznej S R F, tej, która nadaje po niemiecku, ponieważ w Szwajcarii są trzy telewizje publiczne, właściwie cztery, nadające w czterech różnych językach.
Niemieckim, francuskim, włoskim i retoromańskim. No a S R F jeden to jest jedynka niemieckojęzyczna. Data premiery Tylko Ty na antenie tego kanału to dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Miejsce czwarte. Das Erste, czyli niemiecka jedynka publiczna. Data premiery Tylko Ty na antenie tego kanału to dwudziestego, dwudziestego lipca dwa tysiące dwunastego roku, czyli równo miesiąc przed wersją szwajcarską. No i wchodzimy na podium. Miejsce trzecie, brązowy medal. France trzy, czy jak to woli France trzy. Francuska trójka, data premiery Tylko Ty na antenie francuskiej trójki to szesnastego lipca dwa tysiące jedenastego roku. Miejsce drugie, srebrny medal. B B C One, czyli brytyjska jedynka. Pierwszy odcinek brytyjskiej wersji Pointless na antenie jedynki brytyjskiej miał miejsce jedenastego lipca dwa tysiące jedenastego roku. No i miejsce pierwsze, złoty medal. Pierwszy nadawca teleturnieju Pointless na świecie to B B C Two, czyli brytyjska dwójka. No i tutaj miała miejsce światowa premiera tego teleturnieju dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku. No i tak wygląda zestawienie dziesięciu pierwszych nadawców teleturnieju Tylko Ty, albo jak to woli Pointless. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Powerful ten. Cześć!